Dziękuję bardzo. Witam serdecznie Państwa. Ja mam dzisiaj taką rolę, że jestem y, przedstawicielem Kompanii Węglowej, więc na, y, na Kompanię Węglową niczego złego nie powiem, więc y, proszę nie oczekiwać tego. Ale nie powiem nie dlatego, że, że nie mogę powiedzieć, tylko dlatego, że ja widzę perspektywę przed Kompanią Węglową. My tutaj z Markiem zawsze się kłócimy na każdej konferencji i zawsze jest wesoło, bo mamy dwa odrębne zdania, dlatego że pan minister Kosowski już nie jest ministrem, prawda? W związku z tym może mieć radykalne poglądy. Ja natomiast jako przedstawiciel Kompanii Węglowej muszę patrzeć na wszystkie aspekty, na aspekty również i społeczne, które dominują. Kompania Węglowa dzisiaj zatrudnia sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Jak weźmiemy jeszcze członków rodzin, to wiemy, jaka to jest rzesza, rzesza społeczna. Ja pamiętam, tworzyłem pierwszą strefę ekonomiczną na Śląsku, tak zwaną rozproszoną, myśląc o tym, gdzie pójdą następcy tych górników do pracy. Dzisiaj jest to jeden z sukcesów i tak trzeba było popatrzeć również na Kompanię Węglową. I dlatego dzisiaj Kompania Węglowa patrzy troszeczkę inaczej na problem swój. Po pierwsze, to co pan minister, pan profesor Kaliski mówił, kompania przygotowuje się do restrukturyzacji, czyli musi odzyskać płynność finansową po to, żeby płacić każdemu, który dostarcza usługi i maszyny do, do, do kompanii. Musi płacić wszystkim ludziom, którzy, których zatrudnia do, do pracy i tak dalej. To jest ta pierwsza perspektywa, czyli dać sobie radę na dzisiaj. Ale my nie mówimy o dzisiaj, tylko my mówimy o jutro. A jutro to ta perspektywa, o której mówił tutaj kolega, e, musimy zacząć budować nowe górnictwo. Stąd w tej chwili poszukiwania e, węgla na Lubelszczyźnie. Planujemy tam jedną kopalnię, może w przyszłości drugą kopalnię. I stąd również myślenie o elektrowni. Bo proszę Państwa, my podpisując umowę na dostawy węgla do Opola, do dwóch bloków, plus własna elektrownia na Czeczocie, która się zbliża, to już jest trzy czwarte węgla energetycznego, który musimy ulokować. Takiego węgla, jaki jest na Piaście, czyli w cenie podobnej do tej, która jest z Bogdanki. I proszę Państwa, jak już jestem przy głosie, to chcę pewne rzeczy odkłamać, dlatego że tu w przerwie rozmawialiśmy na temat tego, jaki węgiel będą spalały nasze elektrownie. Marek powiedział, że na pewno rosyjski. Nieprawda, proszę Państwa.
Jeśli porównamy dzisiaj średnią cenę węgla loko, loko kopalnia kompanii węglowej, to cena jest o dwadzieścia złotych niższa niż węgiel importowany loko granica. Czyli ten, który przypływa do Polski, on może dotrzeć do połowy Polski. Reszta to jest renta geograficzna. Można powiedzieć tak, że ten, który przypływa do Polski, on jest lepszy jakościowo. Mniej siarki, mniej popiołu, wyższa kaloryczność. Tak, ale to jest wyzwanie dla kompanii węglowej, dla holdingu węglowego i dla innych spółek, żeby ciąć koszty, bo dzisiaj mamy te sześćdziesiąt tysięcy ludzi zatrudnionych. Zakładamy, że średnio rocznie z kompanii na emerytury będzie odchodziło około trzy i pół netto. To w perspektywie pięciu lat będziemy mieli zatrudnienie takie, które obniży nam poziom kosztów. Dzisiaj jest około pięćdziesiąt procent, to są koszty pracy w, w kosztach wytworzenia, wydobycia węgla. To już będzie inna perspektywa, inne działania, które podejmujemy, o których dzisiaj za wcześnie mówić, bo ten program jest dopiero opracowywany, jeśli chodzi o program restrukturyzacji, powinny przynieść jakąś ulgę. Nie będzie to rozwiązanie systemowe od razu na dzisiaj, dlatego że Kompania Węglowa była takim dzieckiem, która otrzymała i te warunki geologiczno-górnicze, o których mówił pan profesor Kaliski, trudne pod Górnym Śląskiem, bo to wszystko kosztuje więcej niż gdziekolwiek, gdzie nie ma zwartej zabudowy na górze, a po drugie kupę długów, które trzeba było spłacać. Można powiedzieć tak, że okres prosperity na rynku węglowym nie został do końca wykorzystany, bo można było więcej działań restrukturyzacyjnych podjąć, żeby dzisiaj mieć trochę lepszą sytuację. Ale generalnie
Ale to nareszcie jakieś przyznanie się, że jednak nie wszystko było tak jak trzeba.
na pewno, na pewno tak jest, bo zawsze tak jest, że, że jak jest lżej, to, to człowiek po prostu niektóre rzeczy od, od, odkłada na, na później. Natomiast, natomiast uważam, że przed kompanią węglową i przed holdingiem węglowym, zresztą przed całym polskim górnictwem jest perspektywa. Tylko trzeba patrzeć nie tylko na dzisiaj i na jutro, ale również na pojutrze, za miesiąc i za parę lat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.